Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem zapraszam Was na jedenasty odcinek serii Łączy Nas. Ja i moi gościnie opowiemy dzisiaj w filmie o książkach, które sprawiają nam radość, które są otulające, które sprawiają, że naprawdę robi nam się ciepło na sercu. Ja przygotowałam dla Was pięć tytułów książek, które podczas czytania sprawiały mi niesamowitą radość. Nevermoor, przypadki Morrigan Crow to pierwszy tom serii Nevermoor. To opowieść o Morrigan, która trafia do magicznego świata, do magicznego miasta, jakim jest Nevermoor. Trafia tam w sumie nieprzypadkowo, z tego względu, że w swoim rodzinnym mieście uważana jest za osobę przeklętą. I kiedy trafia do tego już magicznego świata, to tak naprawdę jej życie zaczyna się na nowo. Czytając tą książkę, czułam ogromną radość, kiedy ta Morrigan nie dawała sobie w kaszę dmuchać, kiedy przeżywała takie, a nie inne przygody, kiedy podczas czytania mogłam poznawać naprawdę nietuzinkowych bohaterów. To książka fantastyczna, która pochłonęła mnie bez reszty. I obiecałam sobie, że sięgnę potem drugi i trzeci i kolejny, które są już w planach, ale no tak wyszło, że jeszcze po drugi tom nie sięgnęłam. Natomiast niczego nie żałuję, bo ta seria jest naprawdę fantastyczna i chcę po prostu ją mieć w sercu jak najdłużej i chcę mieć tak właśnie z tyłu głowy, że jeszcze przede mną jest mnóstwo przygód tej fantastycznej Morrigan oraz innych naprawdę rewelacyjnie wykreowanych bohaterów. Sekret Marii, Życie, miłość i pasja Marii Montessori. To książka, której fabuła opiera się na życiu Marii Montessori, kobiety, nauczycielki, która odkryła sekret dobrego dzieciństwa. Tą książkę idzie pochłonąć na raz. Naprawdę ona jest napisana w taki sposób, że my nie jesteśmy w stanie oderwać się w ogóle od historii Marii Montessori. Przed sięgnięciem po tą książkę miałam pewne obawy, że będzie to coś takiego historycznego, że będą tutaj takie suche fakty, że kompletnie nie będę mogła się w niej odnaleźć. I super, że się myliłam. Ta książka naprawdę przysporzyła mi wiele przyjemnych momentów, kiedy ja mogłam naprawdę żyć życiem Marii Montessori. To kobieta, feministka, która naprawdę pięła się do przodu, która spotykała się z niemiłymi komentarzami, szczególnie ze strony mężczyzn, którzy mówili jej, że nic nie osiągniesz, bo jesteś po prostu kobietą. A ona pokazała, że nie, ona jest kobietą i to czyni ją naprawdę osobą wyjątkową. Naprawdę genialna książka i polecam Wam ją przeczytać. Oczywiście nie mogło zabraknąć w tym odcinku Ani Zielonego Wzgórza. Pierwszy tom to był powrót do mojego dzieciństwa, do lat szkoły podstawowej, kiedy ja właśnie czytałam Anię. Ale tak naprawdę nie mogłam znaleźć wspólnego języka z Anią i dopiero w wieku dwudziestu trzech lat Odkryłam świat Ani, świat Zielonego Wzgórza na nowo. I to było coś niesamowitego. Ta książka sprawiła, że cały czas się uśmiechałam, żyłam tymi bohaterami, żyłam przygodami rudowłosej dziewczyny. To był taki miód na moje serce. Miłość szuka właściciela. Romans, przy którym się uśmiechałam, przy którym się wzruszałam, przy którym czułam takie ciepło na sercu. Mamy tutaj Sloan oraz Jasona, tych dwójkę bohaterów, którzy tak naprawdę poznali się zupełnie przypadkiem, z tego względu, że pies Jasona prawie wylądował pod kołami samochodu tej dziewczyny. Okazało się, że ten pies nie był pod żadną opieką, po prostu przy nim nie było żadnego opiekuna. Ale na obroży był numer telefonu, ona tam zadzwoniła, okazało się, że właścicielem jest Jason, muzyk, który aktualnie przebywa w trasie koncertowej. Tak od jednego telefonu do drugiego, między tą dwójką zaczęło coś iskrzyć. Na początku była oczywiście e, znajomość zwykła, koleżeństwo, przyjaźń, no i przerodziło się to oczywiście w coś wielkiego. Jak myślę o tej książce, to czuję taką przyjemność z tego względu, że pierwszy tom to Tylko Przyjaciel, to była książka, która kompletnie mi nie siadła, po prostu główna bohaterka Kristen, czyli przyjaciółka Sloan, była tak źle wykreowana, że no nie mogłam po prostu zdusić w sobie tych takich negatywnych emocji, jak myślałam właśnie o Kristen i jak po prostu czytałam sytuacje z nią związane. Natomiast Sloan to jest zupełnie inna bajka, to kobieta, która jest rozważna, która zna swoją wartość, która stawia na rozmowę, która stawia na szacunek, na zaufanie. No, coś niesamowitego, bardzo, bardzo, bardzo polecam. I ostatnia książka to Heartstopper Comics Alice Oseman. Jest to pierwszy tom tej serii powieści graficznych tej autorki, która została wydana w Polsce. Tutaj mamy historię Charliego, nastolatka, który jest homoseksualistą, który zrobił w szkole coming out, no i niestety spotkał się z niemiłymi komentarzami. No, z takimi mm, komentarzami, no, z którymi nikt z nas tak naprawdę nie powinien nigdy w życiu się spotkać. Pewnego dnia ten chłopak poznaje Nika, rok starszego chłopaka od siebie, i zawiązuje się między nimi taka nić porozumienia. Oni rozumieją się bez słów, rozumieją swoje potrzeby, swoje uczucia i zaczyna między nimi oczywiście coś kiełkować. To książka o poszukiwaniu siebie, o akceptacji, o tym, do czego prowadzą właśnie takie stosunki międzyludzkie, gdzie wkrada się nietolerancja, gdzie wkradają się uprzedzenia. To książka bardzo urocza, bardzo otulająca, pokrzepiająca, dająca nadzieję, że naprawdę jeszcze w świecie może dużo się zmienić. Pamiętajcie proszę o tym, że to nie są historie wyssane z palca, bo to naprawdę się dzieje, to może być moja historia, to może być wasza historia i takie rzeczy mogą dziać się obok nas, ale my tego po prostu nie dostrzegamy. Bardzo, bardzo zachęcam Was, żebyście po ten komiks sięgnęli.
Cześć, tu Diana z Bardziej Lubię Książki niż Ludzi i bardzo się cieszę, że mogę opowiedzieć Wam dzisiaj o książkach, które sprawiły mi radość.
Generalnie jest to trudny temat, dlatego że mi wszystkie książki sprawiają radość. I wybrać tylko kilka jest to wyzwanie. Wybrałam sześć książek, które są przedstawicielkami różnej radości. Trzy książki popularno-naukowe, bo ja jestem freakiem literatury popularno-naukowej, i trzy powieści. Przedstawicielką takiej zabawnej radości jest książka Czochrałem antarktycznego słonia Mikołaja Golachowskiego. Ja ją czytałam dobrych kilka lat temu i pamiętam do tej pory, jakie wrażenie na mnie zrobiła. Autor jest biologiem, jest przewodnikiem, jest podróżnikiem, ma za sobą cztery wyprawy na polską stację antarktyczną. I ta książka jest o jego pracy, o zwierzętach, ale też o ludziach, o wycieczkach, o Arktyce i o Antarktyce, więc jeżeli lubicie takie zimne klimaty, to jest to książka dla Was. Ale najważniejszą informacją jest to, że autor ma absolutnie niesamowite poczucie humoru. Opisuje wszystko naprawdę w sposób bardzo, bardzo zabawny i ja się śmiałam przez większość tej książki, to znaczy od samego początku do samego końca, a kilka historii obiecuję, że zostanie z Wami do końca życia. A przedstawicielką takiej radości nieprzyzwoitej troszkę jest najnowszy Zrozum. To nie przystoi nieprzyzwoite nawyki znanych i szanowanych. To jest taka książka, przy której jest naprawdę bardzo dużo śmiechu, bardzo dużo zdziwienia, bardzo dużo zszokowania. Ja coraz podnosiłam jedną brew z niedowierzania. Nie wiem, czy ta książka jest dla wszystkich, bo może nie wszyscy mają taką tolerancję mm, nieprzyzwoitych rzeczy, ale ja osobiście uwielbiam absolutnie książki, które pokazują, że historia wcale nie jest nudna i że ludzie w historii też wcale nie są nudni. Wystarczy wiedzieć, gdzie szukać. No i też oczywiście nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności, bo bardzo dużą radość mi sprawiają książki medyczne. Jeżeli mnie śledzicie, to wiecie, że mam fioła na punkcie książek medycznych, a teraz wyszła absolutnie fantastyczna nowość Adama Kaja. Twoja anatomia, kompletny i kompletnie obrzydliwy przewodnik po ludzkim ciele. Brzmi jak coś zupełnie dla mnie. Autora możecie kojarzyć z wcześniejszej książki Będzie bolało. Jeżeli podobał Wam się taki humor, to ta książka też będzie dla Was. Jest absolutnie przepięknie wydana. Zobaczcie, ma mnóstwo, mnóstwo ilustracji. Teksty też są przezabawne. To jest książka dla młodzieży, ale myślę, że może ją przeczytać każdy. Jeżeli chodzi natomiast o powieści, to ja generalnie rzadko czytam takie spokojne, ciepłe historie, chociaż czasami się zdarza. Jedną z takich historii jest, mam ją w domu, trzynasta opowieść. Mam ją w tym przepięknym, jak się błyszczy, w tym przepięknym wydaniu z Albatrosa z serii butikowej. I to jest bardzo prosta historia, bo młoda biografka ma napisać książkę o słynnej pisarce. Oczywiście prostota jest tylko pozorna, no bo tam szybko się bardzo wszystko komplikuje, ale najpiękniejsze w tej książce jest to, że to jest książka tak naprawdę o książkach. Ona jest pełna miłości do książek, do czytania, do czytelnictwa. Czytałam ją teraz drugi raz, a ja naprawdę rzadko czytam dwa razy tę samą książkę i w dalszym ciągu jestem nią bardzo zauroczona. Więc jeżeli macie ochotę na taką ciepłą powieść, to ta jest bardzo dobrym wyborem.
I chciałabym Wam jeszcze powiedzieć o dwóch książkach, których niestety nie mam fizycznie przy sobie. Jedną z nich jest Dworska tancerka Shin Kyung-suk. To jest opowieść o Ri Yin, koreańskiej tancerce, która służy na dworze i to jest jej historia. I ona jest absolutnie przepiękna. Jest taka spokojna, powolna, ale tak naprawdę tam się bardzo dużo dzieje i cała treść buzuje od emocji, bo to jest powieść o emocjach, o miłości, o poświęceniu, o wierze we własne uczucia, o tym, że w życiu wszystko się zmienia, o tym, że bardzo często nie widzimy najcenniejszych rzeczy, które mamy tak naprawdę bardzo blisko siebie i też o tym, że czasami nic nie możemy zrobić niezależnie od tego, jak bardzo byśmy chcieli. I jest też taka książka młodzieżowa, o której zawsze mówię, kiedy mam tylko okazję, więc teraz też skorzystam. Pasztety do boju. To jest absolutnie fantastyczna powieść o trzech dziewczynkach, które wygrywają konkurs na, mają pierwsze, drugie, trzecie miejsce na najgorsze pasztety w szkole. No i radzą sobie z tym w bardzo ciekawy sposób. I to są takie bohaterki, które zostają z osobą czytającą na dłużej i zdecydowanie warto poznać. To jedna z moich ukochanych powieści. A jeżeli jesteśmy przy powieściach dla młodzieży, to też muszę powiedzieć o książce, która ma tytuł Serce Meduzy. I to jest kolejna młodzieżówka i ona jest też absolutnie przepiękna. Ja jestem generalnie fanką książek, które czerpią z nauki, jeżeli chodzi o właśnie powieści młodzieżowe. I tam też główna bohaterka jest takim troszkę geekiem i cała historia jest też bardzo wzruszająca. Przepiękna, bardzo mądra książka i naprawdę z całego serca polecam. Ode mnie to tyle. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie, że w książkach jest więcej.
Hej wszystkim, mam na imię Ola i dzięki uprzejmości Sylwii będę w dzisiejszym odcinku polecała Wam książki, które wywołują u mnie radość, które otulają i które są genialne na poprawę humoru, otulenie i zły czas. Możecie mnie kojarzyć z mojego konta na Instagramie happysquirrel, gdzie głównie dodaję recenzje książek, ale nie tylko, ponieważ też uwielbiam się dzielić recenzjami filmów, seriali, a przede wszystkim nie tyle recenzjami, co moimi przeróbkami, ponieważ bardzo często przebieram się za różne postacie z książek, filmów i seriali. Ale nie przedłużając, zaczynając, pierwszą książką, a raczej komiksem, serią komiksów będą komiksy Giant Days, które opowiadają o trzech studentkach, które mieszkają w akademiku. Ja te komiksy zaczęłam czytać akurat jak byłam po pierwszym roku studiów, więc to jest idealny czas. Dzięki temu podczas jakiejś, nie wiem, sesji, kiedy miałam zły czas, kiedy potrzebowałam właśnie jakby tego utożsamienia się z kimś, że nie tylko ja mam tak źle, to właśnie te komiksy mnie ratowały i czytałam sobie je właśnie wtedy, kiedy tego potrzebowałam, kiedy czułam, że y, trzy główne bohaterki, czyli Esther, Daisy i Susan, pomogą mi jakby się oderwać, pokazać to studenckie życie od tej zabawniejszej strony, wiejącej absurdem niekiedy, ale nie jest to przerysowane, co najważniejsze. Ja y, mam póki co pięć tomów tej serii. Wiem, że w Polsce zostało wydane chyba osiem, a za granicą jest już ich no paręnaście, bo to są po prostu Krótkie, ponad sto stron zeszyty tych komiksów, więc tak na dobrą sprawę, no, to jest lektura na jeden wieczór. I, i mam jeszcze jedną książkę, o której chciałabym opowiedzieć. Jest to książka dosyć nowa, która wyszła we wrześniu i jest nią One Last Stop. Jest to młodzieżówka. I ja, biorąc do ręki tą książkę, tak myślałam, nie oczekiwałam za wiele. Powiedziałam sobie, okej, chcę coś lekkiego, idealna. Słuchajcie, no jak ja się zaskoczyłam pozytywnie, ponieważ są tutaj elementy fantastyki. Nie wiem, czy można to tak nazwać, ale jest to chyba realizm magiczny. No i powiem Wam, że to jakby zadecydowało o tym, że to jest chyba jedna z książek tego roku dla mnie. Trafi na pewno do topek tego roku. Książka opowiada o August i Jane, y, które spotykają się w linii metra Q, tak jak zresztą widzimy na okładce. Ale wróćmy na chwilę. August przeprowadza się do Nowego Jorku i liczy na to, że jest to dobre miasto, aby wtopić się w tłum, za bardzo się nie wybijać, po prostu sobie spokojnie studiować i pozostać niezauważoną. Jednak kiedy właśnie pierwszego dnia jedzie na uczelnię, spotyka w metrze Jane. August ogólnie nie zaczęła dobrze dnia, ponieważ wchodzi do metra cała oblana kawą. No i Jane, Jane zauważając to, daje jej swój czerwony szalik, aby po prostu zakryła całą bluzkę, którą ma oblaną kawą. No i od tego się zaczyna. Liczy w duchu, że to nie było ostatnie spotkanie z Jane, ponieważ obie wpadły sobie w oko. No i oczywiście dochodzi do kolejnego spotkania w metrze, co jest miłym zaskoczeniem i nie zdarza się tylko raz, ponieważ przez kolejne dni dziewczyny również spotykają się w linii metra i August aż nie może uwierzyć w taki łut szczęścia, że naprawdę codziennie jeżdżą tą samą linią i się spotykają. Jednak z czasem okazuje się, że Jane zawsze będzie w linii metra Q, ponieważ została tam uwięziona ponad czterdzieści pięć lat temu. No i kiedy August się o tym dowiaduje, zastanawia się, czy Jane jest duchem, czy istnieje naprawdę, czy przeniosła się w czasie, o co chodzi. I w tych wszystkich poszukiwaniach pomagają jej, jej współlokatorzy, czyli Myla, Nico i Wes, którzy są po prostu tak niecodzienni, zwariowani. Ich dialogi najbardziej mnie bawiły. Właśnie te dialogi są super też przetłumaczone na polski. Yy, bo niektóre jakby rzeczy, żarty, zdania po angielsku nie mają takiego samego humoru, odzwierciedlenia w języku polskim. A tutaj, tutaj mi się naprawdę to podobało, yy, więc jak najbardziej to na plus. Dlatego właśnie wybrałam też tą książkę, ponieważ sprawiła mi dużo radości. Bardzo lubię, jak książka też potrafi bawić dialogami. Dlatego bardzo Wam polecam One Last Stop, ponieważ oprócz y, zwykłej, przyjemnej książki młodzieżowej, która bawi y, postaciami, które są genialnie wykreowane. Naprawdę dawno nie czytałam książki, w której bohaterowie których bym tak po prostu pokochała, więc to jest dla mnie bardzo duży plus, bo oprócz fabuły to bohaterowie tutaj też współgrają i to wszystko fajnie się łączy ze sobą. To właśnie jest tu też fantastyka oraz bardzo dużo przemyśleń takich filozoficznych, egzystencjalnych, co dla mnie jest na plus i tutaj też myślę, że kilka znaczników przypadło właśnie tym przemyśleniom, takim prostym, codziennym, ale myślę, że takim, które młody człowiek potrzebuje usłyszeć, przeczytać. Więc to też do mnie bardzo przemówiło. I jeszcze na koniec dodam, że w tej książce czuć vibe lat siedemdziesiątych. Jest bardzo dużo piosenek, które tutaj są puszczane przez bohaterki. Między innymi dzięki tej książce zaczęłam słuchać zespołu Joy Division i genialnie się słucha tych utworów przy czytaniu, więc naprawdę Wam to polecam. W każdym razie czuć ten vibe i mi się bardzo podoba, ponieważ uwielbiam stare piosenki. Myślę, że to tyle. Nie będę się dłużej rozwodzić. Bardzo polecam sięgnąć po komiksy Giant Days. Kiedy czujecie się sami, kiedy czujecie, że jesteście sami w tym wszystkim, sięgnijcie po to. Naprawdę Susan, Daisy i Esther Wam pomogą i sprawią, że się uśmiechniecie i zobaczycie, że studenckie życie naprawdę potrafi być zaskakujące. W pozytywny sposób, jak i negatywny, ale dzięki temu jest równowaga. No i One Stop, czyli premiera tegoroczna, którą również polecam, ponieważ ma w sobie wiele, a oczekiwałam tak niewiele. I tak, dziękuję przede wszystkim Sylwii za zaproszenie. Mam nadzieję, że wyszło ok, że się za bardzo nie zacinało, nie było dużo y i, i, i powtórzeń. I tak to jest mój debiut na YouTubie. Tak, i to tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie i dziękuję jeszcze raz Sylwii za zaproszenie.
Cześć, tu Klaudia szumiabooki. Dziś zamiast na swoim Instagramie witam się z Wami na kanale Sylwii teach book, e, która zaprosiła mnie do udziału w odcinku Łączy Nas Radość. Jak sobie dziś uzmysłowiłam, nie czytałam wiele radosnych książek. Mam jednak na swojej liście kilka takich rozweselaczek, które zawsze poprawiają mi humor i które czytałam już naprawdę nieraz. Pierwszą taką powieścią są Cuda za rogiem. E, już sama koncepcja tej powieści według mnie zasługuje na brawa. E, głównym miejscem akcji oraz jej swego rodzaju bohaterem jest sklep wielobranżowy, w którym panna Mija e, sprzedaje różnego rodzaju produkty oraz udziela porad. Akcja Cudów za rogiem nie rozgrywa się chronologicznie. Autor zabiera nas w podróż w czasie, w której, w której przedstawia nam e, lata, w których sklep funkcjonował oraz te, w których został już zapomniany, aż do momentu odkrycia ponownego odkrycia przez trzech szukających schronienia złodziei. Na przestrzeni lat poznajemy różnych ludzi, różnych bohaterów, różne historie, które przeplatają się ze sobą, by wreszcie połączyć się w jedną spójną, niesamowicie urzekającą całość. Całość magiczną, poruszającą do głębi i skłaniającą do refleksji. Kolejną książką jest powieść, którą czytałam już jako dziecko i do której od tamtej pory wracałam nieraz. Książka, której niesamowite ciepło z pewnością sprawiło, że e, z pewnością wpłynęło na moje życie i ukształtowało mnie jako człowieka, choć w pewnym sensie, mam nadzieję. Ania z Zielonego Wzgórza. Historia osieroconej dziewczynki, która mimo wszelkich przeciwności losu e, potrafi patrzeć na każdą sytuację e, pozytywnie i dostrzegać dobro w każdym momencie i w każdym człowieku. Historia ujmująca, łapiąca za serce, pełna ciepła, jak już wspominałam, i pełna e, zabawnych momentów, które nieraz wywołały na mojej twarzy ogromny uśmiech. Trzecia już książka to Szeptucha, e, powieść polskiej autorki Katarzyny Bereniki e, Miszczuk, która lekkim językiem opowiada historię, alternatywną historię państwa polskiego, odpowiadając na pytanie, co by było, gdyby Mieszko Pierwszy i Polska nie przyjęli chrztu. Mamy tu więc historię pełną słowiańskiego klimatu, pradawnych obrzędów, magicznych, fantastycznych zdarzeń, przepełnioną również humorem, gdyż mamy tutaj także główną bohaterkę, która sceptycznie podchodzi do wiary w mitologiczne bóstwa, w słowiańskich bogów. Szybko jednak przekonuje się, że nie ma racji. Zabawne dialogi, których jest tu naprawdę mnóstwo, nieraz sprawiły, że śmiałam się na głos, czytając tę książkę i całą serię, bo jest to pierwszy tom. Ostatnia historia to Drogie życie. Powieść już nieco smutniejsza niż pozostałe, ale nadal pełna nadziei, skłaniająca do poszukiwania własnej definicji szczęścia oraz do refleksji nad życiem i relacjami z innymi ludźmi. To piękna historia o trudnych decyzjach, o sytuacjach bez wyjścia, o rozpaczy, ale też o odnajdywaniu takich promyków, które rozświetlą mrok tych gorszych dni, poprawią humor i które udowodnią, jak drogie jest życie i każda chwila, którą mamy. To właśnie te cztery książki trafiły na listę moich ulubionych rozweselaczy. Zawsze, kiedy mam zły dzień, potrafią poprawić mi humor, więc jeśli którejś z nich nie czytaliście, koniecznie to zróbcie. Może i Wasz dzień stanie się dzięki nim lepszy.
No cześć, dzień dobry, witam się dzisiaj z Wami na kanale u Sylwii, której bardzo dziękuję za zaproszenie do serii Łączy Nas i szczerze powiem Wam, że nie mogłam sobie wymarzyć lepszego motywu przewodniego niż radość, niż właśnie ta e, dzisiejsza radość. Ja generalnie jestem dosyć pozytywną osobą, powiedziałabym, staram się być przynajmniej, e, dlatego że na świecie jest tyle złych rzeczy i smutku i w ogóle tego wszystkiego, że e, bez sensu to powielać. Um, Myślę, że lepiej dzielić się tą dobrą energią. Ja to staram się robić, oczywiście nie zawsze mi wychodzi. Um, I dzisiaj właśnie postaram się to zrobić tutaj razem z Wami. Powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że paradoks polega na tym, że mimo tego, że ja jestem dość pozytywną osobą, tak jak już wspomniałam, to to z tyłu, co widzicie, te wszystkie książki, to one w większości są smutne, przygnębiające, rozdzierające serce, wyrywające serce, miażdżące serce i tak dalej, i tak dalej. Więc dla mnie to było naprawdę nie lada wyzwanie, żeby znaleźć um, te radosne, ale um, tutaj ta radość też nie będzie taka oczywista, bo moim zdaniem radość ma wiele odsłon. To nie chodzi tylko o śmiechy, chichy. Um, I właśnie tym chciałabym się z Wami podzielić. Myślę, że najlepszą książką pasującą do tej kategorii będzie Pieśń Koguta Wiktora Fischla. Um, to jest króciutka książeczka, ale to, ile ona w sobie ma tej radości, chociaż e, też jest tutaj odrobina melancholii, to się tak przeplata ze sobą. I mamy tutaj dwójkę bohaterów. E, starszego lekarza w jednej z wsi e, i jego koguta Pedro, tytułowego koguta Pedro, e, choć tak naprawdę ten kogut to jest e, alter ego lekarza. I słuchajcie, e, tutaj są zupełnie dwie inne postaci. Mamy pesymistę i optymistę. I właśnie kogut jest tym optymistą i on nam pokazuje, że w większości przypadków szklanka jest do połowy pełna niż pusta. To jest niesamowita rzecz. Ja Wam ją bardzo polecam, bo to jest bardzo prosta książka i krótka, ale ona właśnie nam przypomina o tych prostych radościach, które są w ciągu dnia, a my o nich zapominamy i totalnie je ignorujemy. To jest książka, która wywołała na mnie, na mojej twarzy uśmiech już od pierwszych stron. I pozwolę sobie tutaj Wam przeczytać kilka, zaledwie kilka cytatów, bo jest ich tutaj znacznie więcej. Jutro zaś będzie piękniejsze niż dziś. Powtarzasz to zawsze, czy słońce, czy gradobicie, czy świat rozkwita, czy też leży pod śniegiem. A idź ty z tym swoim wiecznym wygrana, a idź ty z tym swoim wiecznym dziś jest piękniej niż wczoraj. A jednak to ja mam rację, a nie ty ze swoim dzień jak co dzień. Odpłaca mi tą samą monetą. Dziś jest piękniejsze niż wczoraj, ponieważ dziś jest, a wczoraj już nie ma. A co będzie, jeśli jutro się nie zbudzę i wyniosą mnie, wykopią grób i zasypią ziemią? A co będzie, jeśli w nocy łosica skoczy ci do gardła i zamiast na płocie znajdę cię w ogrodzie ogryzionego przez myszy, rozebranego przez mrówki? Będzie tak, że i wtedy dziś piękniejsze niż wczoraj? I wtedy, doktorze, będzie piękny dzień. Będzie i bez nas, ale będzie piękny. E, słuchajcie, tego jest naprawdę tutaj znacznie więcej. Um, ja Wam gorąco tę książkę polecam, bo ona pozwoli Wam zwrócić uwagę na te małe radości, tak jak mówię, o których w ciągu dnia zapominamy. Zdecydowanie za cicho jest o tej książce. E, kolejną e, książką, a w zasadzie sagą, e, będzie saga, która myślę, że nikogo nie zdziwi, przynajmniej te osoby, które już dłużej mnie znają. I oczywiście nie mogło tutaj zabraknąć sagi wiedźmińskiej.
Bo ta książka, ta cała seria wywołuje we mnie ogrom radości. W momencie, kiedy jest mi troszkę gorzej lub e, nie wiem, co mam czytać, to wiem, że e, ta saga Sapkowskiego mnie nie zawiedzie. E, ja otwieram te karty, wsiadam do tej historii, wsiadam do tego e, świata wiedźmińskiego i znikam. E, uwielbiam tutaj humor, jaki jest, uwielbiam postaci, uwielbiam podążać za nimi. E, ja totalnie się przy tej książce odcinam, rzadko to się zdarza, ja jej wiele wybaczam, bo ona nie jest bez wad. Ta seria naprawdę nie jest bez wad, ale ja po prostu wsiadam i mnie nie ma, nie ma rzeczywistości, kiedy ona mnie przytłacza, e, to wiem, że tutaj <clears throat> tą radość odnajdę. Dlatego ja Wam sagę wiedźmińską również polecam. Nie sądzę w ogóle, że ja powinnam ją jeszcze komukolwiek przedstawiać, bo wydaje mi się, że to jest jedna z popularniejszych serii fantastycznych, a mianowicie mamy tutaj Wiedźmina Geralta, który jest głównym bohaterem, jego kompana Jaskra, który we mnie wzbudza najwięcej uśmiechu, ale oczywiście ostatnimi czasy dołączył też do niego Regis, którego poznałam w poprzednim tomie, czyli w Chrzcie Ognia. <clears throat> Naprawdę super rzecz. Są tutaj też oczywiście smutne momenty, niemniej ta seria dla mnie to jest moja radość, to jest mała, to jest moja mała radość i ja mam nadzieję, że i Wy tę radość w tych e, książkach odnajdziecie. E, kolejną książką, <laughs> smutną, ale nie wyobrażam sobie, żeby zabrakło tutaj Jakuba Małeckiego, bo e, ponownie ten autor, mimo tego, że pisze dosyć smutne książki, to one mi sprawiają ogromną radość i zawsze wyczekuję na kolejne premiery. Na przykład gdy zamówię książkę, to już tupię nóżkami, kiedy ona do mnie przyjdzie i będę mogła zacząć ją czytać. Twórczość Małeckiego jest niebywała. Tutaj mam Dygot, dlatego że to jest ostatnia książka, jaką przeczytałam i zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Książka o nierównościach społecznych, o wykluczeniu ze społeczeństwa przez różnice i jakieś dziwne stereotypy, które moim zdaniem absolutnie nie mają racji bytu. Naprawdę wspaniała twórczość. I tutaj już ja nie mówię o książce, ale o całej twórczości Jakuba Małeckiego, bo dla mnie te uczty literackie, jakie ten autor mi serwuje, to jest czysta radość. Fantastic są po prostu. I ostatnią książką, a w zasadzie ponownie serią, która wzbudza we mnie wiele radości, jest seria Marty Kisiel. Dożywocie tutaj Wam zostawię, bo ja ją słuchałam w audiobooku. Jest to moje tegoroczne odkrycie. I naprawdę to jest jedna z niewielu książek, które wywołały na mojej twarzy uśmiech praktycznie przez osiemdziesiąt procent czasu.
Ja tych książek, jak mówiłam, słuchałam w audiobooku. Ja idąc ulicą szłam z uśmiechem i musiałam się powstrzymywać, żeby śmiechem jeszcze nie wybuchnąć. Naprawdę świetnie się bawiłam. Ale o czym to jest? Bo ja jestem osobą, która zawsze zapomina opowiedzieć o fabule, więc here we go again. W każdym razie książka opowiada o Konradzie, głównym bohaterze, który, który dziedziczy dożywocie po swoim dziadku. Jedzie tam, wiecie, po ten swój spadek, a tym dożywociem jest dom. Ale nazwa tego domu, starego niezwykle, ma taką nazwę, czyli dożywocie nie bez przyczyny, bo zamieszkują go anioł, podmorski stwór, który jest kucharzem na miarę Gordona Ramsaya. Mamy poetę, który jest niesamowicie nietuzinkową postacią, mam tutaj na myśli Szczęsnego, i wiele, wiele innych postaci. Dosyć absurdalna książka, ale humor Marty Kisiel jest po prostu miodem na moje serce i myślę, że wielu osobom te książki się spodobają i będę walczyć o to, żeby pani Marta Kisiel miała większy rozgłos, bo naprawdę na niego zasługuje. Także to były moje małe radości literackie i książkowe. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do przeczytania chociażby jednej z nich. No i koniecznie podzielcie się z, wam, z nami swoimi radościami. Ja od siebie oczywiście wysyłam Wam też odrobinę lub ogrom radości, tyle ile się da. I Sylwii jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie, to była czysta przyjemność być tutaj. No, więc to na razie tyle. Pa!
I to tyle, jeśli chodzi o ten jedenasty odcinek serii Łączy Nas. Tym razem polecałyśmy książki, które sprawiają nam radość, które mm, są otulające, które są pokrzepiające. Mam nadzieję, że wśród tych poleceń znaleźliście książki, które Was zainteresowały. Bardzo, bardzo dziękuję tym moim wspaniałym dziewczynom, że wzięły udział w tym odcinku, że nagrały te filmiki i znalazły po prostu na to czas. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję i Wam również, kochani widzowie, dziękuję, że oglądaliście i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!